Yo, witam was tutaj Creep Hunter, a to jest nietypowy odcinek Minecrafta, właściwie nowa seria. Jak widzicie, gramy w Minecraft Alpha 1.0.4, ja sobie już tutaj grałem, ale my stworzymy sobie nowy świat. Oj, no i tak jak mówiłem, nowa seria na moim kanale, myślę, że będzie bardzo fajna. No i zobaczymy, jak Minecraft wyglądał kiedyś. Myślę, że ta seria będzie trwała tak, że 10 odcinków z jednej serii, później zrobimy kolejną, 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 kolejną. Save'y z Lava Survival, Free Ball Survival, Minecraft Pomniki, wszystko jest zapisane spokojnie, więc nie musimy się martwić. No dobra, no to zaczniemy nową serię Minecrafta, tylko myślę, jak ją nazwać. Dobra, no zobaczmy, jak tam się wygeneruje. Pierwsze, co mi się rzuciło w oczy, drzewa, te liście. Po prostu to było pierwsze, co mi się rzuciło w oczy. Oj, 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 jak miło, jak miło, jak miło. Jakie cienie. Oj, ta. Dobra. Wiadomo. No i co? Oczywiście ja już zdemoralizowany tą nową Minecrafta, ja próbuję tutaj sobie twarz pokazać, ale nie mogę. I klikam jak debil, nie? Tak, nie mam swojego skina, mam jakiś, nie wiem. Boję się swojego nawet wygrywać, żeby nic nie było. Dobra, lecimy. O, jak na razie bez lagów, co też jest naprawdę niezłym osiągnięciem. Chyba achievementów też nie było. No to sprintu nie ma nic, nie mam głodu, nie mam, Boże, jak miło. Dobra, super, super. Zmieniłem sobie to. Super, niech się nam świat wygeneruje. O, sadzonki już też mamy. Dobra. Co, no, ten odcinek raczej będzie przeznaczony na szukanie domu. Oj, tutaj shiftu nie ma. <laughs> Ojej. Ojej. O, i tu możemy nawet zobaczyć to, co mówiłem w Lava Survival, że świnki mają płaski ryjek. No. Tu nie ma nic tak naprawdę. Tylko jeszcze trzeba O, gdzie są owce? Tu. Dobra. 3D! Żartowałem. Są głośniej. Tu coś cicho mam na słuchawkach chyba show FPS. <laughs> Ja już mam pokazane dzięki Frapsowi. No, zbieramy sadzonki. Możemy się wybrać tam. Mam nadzieję, że łódka to już była Boże, co ja tworzę? Dobra, teraz zrobimy sobie crafting. Postawimy. Łódka się robi od... O Jezus. No tutaj shift nie działa, co jest też dużym spowolnieniem, jeśli mogę to tak nazwać.
A jak się łódkę robiło? Nie ma łódki. Dobra, czyli będziemy sobie pływać. Tak powoli, monotonnie, no ale cóż, to jest Minecraft. To jest pierwszy Minecraft. Taki pierwszy, nie wiem, stabilny, mogę tak to powiedzieć. No jak crafting się szybko niszczy. Dobra. To idziemy pływać. Tutaj w ogóle dźwięków nie mam. No, żadnych dźwięków, nic. Dobra. Płyniemy tam. Może coś się jakoś tam umiejscowimy. Hop. Jak fajosko. Ten pierwszy Minecraft. Niam, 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 niam. Oh. No i powiedzcie mi, że to nie jest piękne granie w takiego Minecrafta. Czyżbym żwir widział? Tu w ogóle nether jest? Ja nie wiem, ja po prostu jestem już... Ja gram w Minecrafta od wersji 1.8. Więc... Czyli taki trzeci sezon Jeeeja. No i to wszystko, nie? <laughs> Co mogę, no... Wcześniej grałem, wcześniej mówili mi spróbuj zagrać Minecrafta, ja nie, bo to jakieś gówniane klocki. Tak. I gram tylko w Minecrafta od roku i nagrywam jeszcze z niego. No, jeden genius. Chciałem znaleźć góry. Co to jest? Żwir? Tak. Tu jeszcze inna tekstura. No, żwirek. Dobra. Dobra, dajcie mi iść. No to co, będziemy sobie teraz zwiedzać nasz świat, jak się wygenerował. Tu fajnie wszystko wygląda, ale bym chciał góry. Takie fajne góry. Porządne, w tym pierwszym świecie fajnie wygląda wszystko. A to w ogóle od razu góry, jaskinie, trzy obok siebie. Nice. Czy jakie tutaj potwory są? Bo ja nie pamiętam. Na pewno jest zombie. To jest na pewno. I coś jeszcze jest. Tam mogę Jezus, zapomniałem, że tu shifta nie ma. Ojej. No cóż, początki bywają trudne. O, dobrze, niech góry się tworzą. A tu F3 jest? Nie, nie ma F3. No i tak jak mówiłem, będzie tak 10 odcinków z tego i tak, znaczy 10 odcinków z tego Minecraft Alpha 1.0.4 i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Czyli będziemy tak szli tymi seriami, z czasem dojdziemy do tej naszej 1.4.5. No tyle, że do czasu, kiedy będzie te ze wszystkich serii, bo te snapshoty wszystkie i tak dalej, no to naprawdę dużo będzie roboty. Znaczy dużo odcinków.
Wieczki. Wieczki. Tutaj? Nie, nie tutaj. Tu nie chcemy. Idziemy dalej. Oj, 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 oj. Myślę, że z dwa odcinki spędzimy na samym szukaniu do... To nam może starczyć. To nam może starczyć, myślę. Myślę, tak, latający! Nie, nie ma latający. Nie, jest latający. Oj. Będzie latający klocek? Jest latający klocek. Akurat takie rzeczy jak grawitacja, to się cieszę, że nie poprawiają, bo to by było naprawdę... Na przykład taki klocek. To było denerwujące, gdyby poprawili. Ja się chyba tutaj wybuduję, tak tutaj sobie wyryję, tylko zobaczę. Nie wejdę na górę, czy nie ma czegoś jeszcze lepszego. To fajnie wygląda wszystko. O! Co za geniusz! Co za geniusz! Możemy się tutaj jak w tej dolinie wpasować, tylko... No, nie wiem, nie wiem. Ja jestem wybredny. Zrobię sobie jeszcze tutaj. Jakby się tu wybudować, no. Tu życie mi się w ogóle regeneruje. Tak z tego co widzę, to niezbyt. Idź mnie w cholerę. Tylko pewnie zaraz w komentarzach będzie, że tu kopiuję kogoś, kopiuję kogoś. Nie, nie mam zamiaru nikogo kopiować. Po prostu chcę sobie pograć na tej wersji Minecrafta, bo nigdy na nie grałem. Ja gram tak naprawdę pierwszy raz. Nie licząc tego tamtego save'u, nie? No to to jest mój pierwszy raz. Dobra, chyba się tutaj umiejscowię, bo coś czuję, że tak owieczki tu są i tak dalej, i tak dalej. To się tutaj będziemy mogli... Nie! Shift nie działa, zapomniałem. No i spoko. Ładnie wygląda, wszystko fajnie. Tutaj F8 jest? Nie, nie ma. Ojojojoj. No! Czemu mnie zaatakowało? Hej, dobra, przydałoby się coś zjeść. Tak z daleka nam niezbyt pasuje. Uwaga. Może z owiec na... Niewidzialne nożyczki teraz go! No. Jedyne 999,99.
Dobra. Ile 9 minut czasu. A tutaj one tak nie uciekają, tak jak od wersji 1.8. Chodź tu, chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. A tutaj się na mnie stakują. A! To tutaj tak jest. Spoko, spoko. Dobra. Tak więc ja sobie zetnę drzewko i zbudujemy domek. Budujemy dom. Budujemy dom na piasku. Roli. Dobra. Ścięliśmy drewno. Hopaj. Zrobiłem sobie na takim wzgórzu. Myślałem, że taka pojedyncza górka. Nie no, świat nam się w miarę fajny wygenerował, ale to zbuduję sobie jednak tam domek, albo tam. Pum, pum, pum. Lol, tak mi się wtapia te teksturki ziemi, że nie widzę, gdzie jest w dół, gdzie w górę i tak dalej. Znaczy w górę to widzę akurat, ale w dół nie widzę. Dobra. Tak od razu na Free Bowl Survival znalazłem emerald. Hi, hi, hi. Tyle wam powiem, ale nie wykopywałem go. Gdzie by się... LOL. Gdzie by się wybudować? Tutaj zrobię sobie jakiś tam kijowy domek. Uuu, ale fajnie się ciemno robi. W ogóle miecz zróbmy. Tak. Patyczki. Oj, nie tak. Dwa nam stykną chyba, co? A, tu shift nie działa. Tam, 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 tam. Dobra. Tak więc tutaj zrobię sobie jakiś domek, nie wiem, 7 na 7. 3, 4, 5, 6, będzie się raz, 2, 3, 4, 5, 6.
Zaraz nas zaatakuje 300 mobów. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Wcale nie ma niewymiarowego domku. Wcale. Wcale nie ma tutaj symetrii. Ej, ściemnia się. Really. Ale ciemno, matko bosko. Je, ale fajne gwiazdy. To akurat mogli nie zmieniać, bo mi się podobają. Ale mobów nie widzę. Dobra, mamy 12 minut odcinka, to ja powoli będę kończył. Żegnam się z wami, dzięki, że oglądaliście. Ja jestem Creep Hunter, zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Moba widzę. Idziemy zaatakować jeszcze, żeby w tym odcinku było jakieś zabicie, tylko mam mało życia. Damy radę? Damy radę, najwyżej dedniemy i zrobimy sobie coś nowego. Idź. A, nie, gin. A, fuck, nie! Ginę, fuck! <laughs> Dobre, dobre, dobre to było. Dobra, tak więc ja się z wami żegnam, Creep Hunter biegnący. Jezu, daj mi żyć. Fuck, fuck, fuck. Piszcie, subskrybujcie, lajkujcie i wszystko, wszystko inne. Boże, żegnam się z wami, na razie.